Dzień dobry. Tu Damian Wójcik a to jest podcast codzienny, odcinek 187. I dzisiaj będę mówił trochę o podsumowaniu roku. Cześć, cześć. Witam Ciebie w dzisiejszym odcinku podcastu codziennego. Właśnie sobie zdałem sprawę po tych kilku świątecznych dniach, że rok 2019 się kończy, i wkrótce każdy z nas w mniejszym lub większym stopniu będzie się zastanawiał, jak minął mu. Rok 2019. Oczywiście może być to podsumowanie takie znane gdzieś tam z jakiegoś internetowego jednego filmu, kiedy pani się pyta pana, jak mu minął rok 96 i czego życzy sobie w roku 97. No i sam film sam jest w sobie jakością. No ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj o tym właśnie, jak yy, podzielić sobie może to podsumowanie roku. Bo ja robię podsumowania już od kilku dobrych lat i w moim wypadku ten proces wygląda następująco. Upewniam się przede wszystkim, że mam czas zaplanowany i wolny, żeby zrobić to podsumowanie. I podsumowanie roku bardzo dobrze jest rozdzielić na dwa dni. Bo wiadomo, jeżeli jednego dnia przyjdą do głowy Ci jakieś wspomnienia czy pomysły, to prawdopodobnie po przespaniu się Twój umysł będzie działał o wiele lepiej i być może przypomni jakieś inne szczegóły czy rzeczy, o których nie pamiętasz albo miejsce, gdzie na przykład zapisywałeś rzeczy, które udało się Tobie zrobić. No i przede wszystkim trzeba sobie założyć jakiś raport, dziennik. Ja mam taki zeszycik, który już tam ma parę lat. I w nim zazwyczaj zapisywałem podsumowanie swojego roku, pisałem to ręcznie, oczywiście, możesz też na komputerze, jak to by wygodniej. I potem odpowiadasz sobie na takie pytania jednego lub drugiego dnia które e, zależą oczywiście od, od prywatnych Twoich opinii, ale ja zazwyczaj mam je tak podzielone czyli jakimi trzema słowami możesz określić mijający rok. Co dało ci najwięcej radości, co najwięcej kłopotów, czego się nauczyłeś, co było dla ciebie najbardziej znaczące, co było największym sukcesem, co było największą porażką, z której możesz wyciągnąć jakieś wnioski. I te pytania oczywiście krążą wokół, wokół tych tematów. Następnie skupiasz się na życiowych rolach albo na obszarach swojego życia, w których w jakiś sposób tam działasz. I tutaj akurat Rozumiem to jako takie obszary w stylu duchowość, rodzina, slash przyjaciele, kariera, finanse, duchowość, zdrowie. Oczywiście, tych Twoich własnych kategorii, własnych obszarów życiowych to są bardzo prywatne, bo być może nie, nie jesteś osobą, która ma rodzinę albo która zwraca uwagę w jakikolwiek sposób na swoją karierę, bo się skupia na czymś innym albo. Wszystko oczywiście jest to prywatne. Zależy oczywiście od tego, gdzie i na jakim etapie z życia swojego jesteś. No i potem, kiedy już zadasz sobie te pytania, to pewnie masz taki niewielki arkusz, czy niewielką kartkę z wieloma różnymi pomysłami i rzeczami i przeglądasz listę swoich osiągnięć. Każdy ma jakieś osiągnięcia w roku. Najważniejsze oczywiście jest to, że przeżyłeś kolejny rok, ale mogą być też inne. Że przebiegłeś, przeczytałeś tyle książek, zmieniłeś pracę, założyłeś biznes, rodziło ci się drugie dziecko, na przykład w moim wypadku. Więc tych tematów każdy ma coś, co udało mu się zrobić. Więc to są rzeczy, z których powinniśmy być dumni. I następnie analizujesz cele, które sobie założyłeś na początku poprzedniego roku. A jeżeli sobie ich nie założyłeś, to w tym momencie, właśnie przy podsumowaniu tego roku i mając już ten cały wkład, jesteś w stanie wyznaczyć mniej więcej obszary czy miejsca, gdzie chcesz się rozwijać i kierunek, w którym chcesz podążać. Dodatkowo jeszcze, jeżeli prowadzisz regularne podsumowania miesiąca, jak na przykład ja, to jesteś w stanie bardzo szybko napisać osiągnięcia miesiąc po miesiącu, czyli co zrobili w styczniu, w lutym, w marcu, w kwietniu? Nie każdy ma taką możliwość, ale po tak jak powiedziałem, po tych wcześniejszym przygotowaniu się, być może po jakichś notatkach, może gdzieś jakiś na przykład kalendarz Google potrafi podpowiedzieć, co się robiło danego dnia, pół roku temu. Więc podsumowanie dzięki temu jest o wiele łatwiejsze. I oczywiście najważniejsza i ostatnia rzecz to jest to. Aby pomyśleć o tym, co planowałeś zrobić, co chciałeś zrobić, a czego nie zrobiłeś, i dlaczego tego nie zrobiłeś i co możesz zrobić, żeby to osiągnąć, polecam podcast u mnie, gdzie napisałem o czymś, co się nazywa After Action Report, który wyciągnąłem z książki Davida Goginsa. Więc tam akurat w największym skrócie polega to na tym, że zadajesz sobie takie parę pytań, które nakierowują ciebie na odpowiedź, co możesz poprawić w Danej akcji, która się nie udała. I po podsumowaniu takiego roku jesteś w stanie mieć wkład do zaplanowania roku kolejnego, czyli 2020, o czym będziemy mówili w poniedziałek i rozmawiali. Więc zapraszam Ciebie na podcast poniedziałkowy, a jutro klasycznie 10 futurystycznych newsów z mijającego tygodnia. Może będzie ich nawet trochę mniej. Z racji świąt i takiego dość dużego zastoju w obszarze nowości i informacji. Dziękuję bardzo Tobie za dzisiejszy podcast, że mnie przesłuchałeś. Życzę Tobie miłego i wspaniałego weekendu. To był Damian Wójcik, podcast codzienny. Do usłyszenia jutro. Na razie. Cześć.